Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale Retro Komora i dzisiaj, zgodnie z obietnicą, już bez jakichś tam wstępnych pokazówek, odpalania pudełek i tak dalej, tak jak już słyszycie i się domyślacie, zagramy sobie w Maxa Payne'a trójkę na PlayStation 3. Bardzo mnie ta gra wciągnęła, miałem w sumie z Wami ją przechodzić, ale za długo by to trwało i pewnie i tak byście tego nie oglądali. Także pomyślałem po prostu, że pogram sobie i sprawdzę, czy ta gra jest warta uwagi, czy nie jest warta uwagi i czy warto w ogóle o niej robić jakikolwiek gameplay. No i powiem Wam, że naprawdę jestem pod wrażeniem tej gry, mimo że pierwszy raz w nią grałem. Jest to coś w stylu połączenia, nie wiem, starych części z nową częścią. Jest coś nowego i jest też mroczny klimat z pierwszej i z drugiej części. Fajnie jest okazana postać głównego bohatera, który jest alkoholikiem, walczy w sumie z alkoholem, można tak powiedzieć. Nie jest już policjantem, zostaje ochroniarzem. Jest świetny scenariusz gry, moim zdaniem, i świetny rozwój akcji w grze. Po prostu grasz i oglądasz to. Grasz i oglądasz, jakbyś grał, nie wiem, oglądał film i za jednym razem grał. Naprawdę świetna gra. Moim zdaniem niedoceniona. Nie wiem dlaczego. Rockstar włożył tu swoje łapki i poprawił. Czuć tutaj taki trochę klimat z GTA, co też jest obłożone fajną grafiką. Naprawdę grafika jak na PS3 jest świetna. Są detale, są cienie jakieś padające, jakieś, nie wiem, Maxowi marszczy się po prostu skóra, ubranie, tak? No nie wiem, no jest tyle tych smaczków tutaj. Ja to po prostu dostrzegam, nie? Wiecie, o czym mówię, nie? Gracze wiedzą, o czym jest tutaj mowa, nie? Naprawdę jest świetne, jest odbicie na przykład woda jak pada, jest misja, gdzie po prostu pada deszcz, jest to świetnie zrobione jak na PS3. Naprawdę można w to spokojnie zagrać w tych czasach obecnych, mimo że już mamy piątą generację PlayStation i tam już jest grafika pewnie kosmiczna, tak jak i na PS4. Tutaj no tego nie uraczymy, ale to jest dla mnie, powiem Wam, Cieszę się, że po prostu gdzieś mi się to tutaj trafiło, tak jak wcześniej widzieliście w tamtym materiale w mieście, w Lombardzie, za całe 20 zł. Może pudełko nie jest w jakimś tam eleganckim stanie, nie ma jakiejś tam książeczki, czego, ale zawartość się liczy, nie? Wciągnęła mnie ta historia. Nie będę tego grał od początku, tylko po prostu wybiorę sobie daną misję, która pokazuje ten mroczny klimat pierwszej i drugiej części i na to serdecznie Was zaproszę. Jest tam też kilka smaczków, które po prostu ci, którzy znają tą serię, to będą wiedzieli, o co chodzi. Postaram się je pokazać. No, <clears throat> zaraz się okaże. Także nie przedłużam i zapraszam na gameplay w moim wykonaniu. Także pobawimy się, postrzelamy i lecimy. Dobra, więc ja sobie tutaj już to wszystko wczytałem, wgrałem i tak dalej. I <laughs> widzę, że mam trochę mało pamięci w telefonie, bo czegoś jak zwykle nie wykasowałem.
I hated the world for not killing me with her, and I hated myself for allowing this to happen to her and her little girl.
Jest to bodajże chyba 8. misja, 8. charakter. To są jakieś wspomnienia Maxa sprzed tych czasów wcześniej.
But I knew I had to leave town.
Ale dobra, skupmy się na grze.
Excuse me. Somehow, I didn't think he was about to tell me I'd won the lottery. If I could get back to Passos, we'd be in a slightly better position to handle this situation. I was the reason Passos was here. Splitting without him would be beneath even an asshole like me.
I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have to pay the price for my sentimentality. Sorry, I just had to say goodbye.
You okay?
I will be once we get out of here. I get the feeling those weren't the only guys DeMarco sent after us.
Got that feeling too.
I started to wonder if my luck was about to run out when I realized it had, a long time ago. That's why I was here.
Ale jest nieźle, nie? Gość ma wyrzutnie granatów czy coś takiego.
I don't respond well to being blown to bits.
Weźmy coś, wypijmy.
Dead man, asshole! It's gonna be me that kills you before
Trzeba sobie pomagać właśnie tym zwalniaczem tutaj. Uzi. Weźmy Uzi. Dlaczego by nie? A może połączenie.
You're in good hands!
Nie wiem, czy go to załatwiło, czy go to nie załatwiło. Może jakoś od tej strony. Jest
You get whacked, jerk off!
to dość trudny już etap. Także sieczka. To zwolnienie czasu jest po prostu świetne. Może samo Uzi.
Shoot him already! I'll cover you! I can't kill him if I can't move! Oh, you dumb fuck over here! Hang in there.
Tam siedzi za...
It's gonna be me who gets you! We're making a stand here! Get cazzo!
Widzę, że się kończą naboje pomału. Trzeba zmienić na to, przeładowujemy. Tam jest jeszcze jeden. Trzeba iść się za... Ach, schrzaniłem to. Schrzaniłem to. Dobra, odfrunął. Jak tam z czasem?
Got the energy for an encore?
7 minut, myślę, że nie jest źle. Czekaj, czekaj, spokojnie, bo tutaj trzeba pozbierać.
Saying goodbye is painful.
Tutaj właśnie o tych smaczkach, co wspominałem, są tu nagrobki. Tak jak widzieliście na samym początku była żona i córka Maxa, ale spotkamy jeszcze tu tego Vinnie Gognitti i też Max zarzuci fajnym tekstem przy jego nagrobku. I to są takie właśnie smaczki, które dodają właśnie takiego tego klimatu z tych pierwszych części. Ale tak jak wspominałem wcześniej o grafice, zobaczcie, nawet skóra jest, można ją przemoczyć, ona później tam po czasie wysycha, są cienie różnego rodzaju. No, grafika jest po prostu no, niesamowita jak na tamte czasy i
This way, through the gate.
na PS3.
Come on, hey, wake up, let's go.
Tak samo tutaj właśnie te przerywniki to jest też doczytywanie plansz,
The troops had arrived.
czego nie wiedziałem.
Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the Eastern Seaboard.
Po prostu jest to tak zrobione, a powiedział mi o tym właśnie kumpel z kanału Alfa Retro Omega, którego serdecznie pozdrawiam, jak to ogląda.
I got hollow points. Yeah, look, we all got hollow points.
I polecam też, żeby sobie po prostu zagrał. Teraz będzie taka akcja, że trzeba będzie ich po prostu szybko tutaj wykasować, żeby nie zabili tego właśnie, kurde, mojego przyjaciela, gdzie Max od razu poleci na nich.
Work it out together.
Nie wiem, na taką broń wziąłem.
How long you been doing that?
Mam nadzieję, że mi się to uda. Także dobra, teraz się nie odzywam.
Whatever, whatever, shut up. Whatever you say. Right? Just look, just look.
Guy thinks he's fucking something, man.
Passos had put some distance between himself and the goons. I meant to follow.
Huh. Udało się. Co my tutaj mamy? Możemy sobie jakiegoś shotgunika wziąć. A weźmy, czego nie. Zawsze jakaś większa jakiś większy arsenał. Jak tam z broniami? Pięknie przeładowywuje broń. Wiecie, no to jest świetne. Przynajmniej w mojej skromnej ocenie. Ale naprawdę polecam. Gra nie jest jakaś nie wiadomo droga. Można ją kupić. Widziałem już takie lepsze egzemplarze. Można kupić nawet do 50 zł na Allegro. Także naprawdę warto. Coś ta giwera się nie sprawdza. Dobra. Troszeczkę się nauczyłem w to grać, bo
The longer they had us split up, the more chance they had of picking us off.
kurde, prawie mnie załatwił, bo się tu z wami zagadałem. Dobra, przeładujemy. Jak tam z czasem? 11 minut. Ewentualnie jak się skończy czas, bo chciałbym chociaż tą misję ukończyć.
Za dużo nie ma tych nabojów. Ach. Nie, nie, nie. Lepiej weźmy tego shotguna. On jest na dalekiej odległości właśnie fajny. Tam coś chyba leży. Bo zbieramy tutaj też różne elementy jakichś broni złotych. Tak jak widzicie tutaj. Czyli brakuje mi jeszcze jednego i będę miał po prostu złotego Glocka. Czy cokolwiek to jest. Aż takim znawcą broni to nie jestem. Czyli co? Tutaj jeszcze mamy jakieś lekarstwa.
I guess they helped with the grief.
Ten obraz taki, co się tak robi, nie? To jest po prostu, no bo wiadomo, Max jest alkoholikiem, po prostu, no raczej chyba teraz jest trzeźwy, nie? I to są takie schizy jakby jego. Zresztą ta gra zawsze była nafaszerowana jakimiś takimi różnymi, bo przypomnijcie sobie w pierwszej albo w drugiej części, jakie były tam te smaczki, jak gdzieś tracił przytomność albo coś, gdzie po prostu szedł po jakiejś czerwonej linii krwi za odgłosem swojego syna czy córki, żeby po prostu wyjść, nie? Spójrzcie na to drzewo, nie? Jak ono jest w ogóle świetnie, to jest wszystko wykonane, nie? Pada deszcz, czy pada śnieg, nie? Z deszczem. No i jest przerywnik, jest doładowywanie.
Don't tell him to move. You Max Payne?
Tutaj będzie dość trudne, dobra, nie będę się odzywał. Będę musiał zabić tego gościa i załatwić jeszcze kilku innych, żeby nie odwalili właśnie mi tego.
Confusing, huh?
Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck he is, is gonna get fucking dead. Look, man, give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh? Might grant you one last reprievement.
Się zbierają po lewej i po prawej.
Ain't no reprievement gonna be found otherwise.
Bandyci. Mordercy, zabójcy.
I don't even know who he is.
This guy's luck is running out!
Think about it.
Ach, miało być w głowę, ale...
I think I'm done saying my goodbyes. Let's get out of here. You got my back, man.
A, no żywca.
Kurwa, zabiją mnie. Sorry, sorry. Energy drink. I naprzód, Max, dajesz. Trochę tak słabo z tej szutrówy, z daleka, ale... Jeszcze gdzieś coś, jeszcze gdzieś coś. Ach, i pięknie.
Hey, thanks, bro!
I pięknie. Nie ma za co, brachu. Także następny jakiś artefakcik zebrany. Pozbieramy sobie teraz na spokojnie tutaj broń. No i co? Lecimy dalej, nie? Tu nie, tu nie. Tutaj coś jest. Obczajmy już, jak jesteśmy. Mroczny klimat cmentarza. A, wypijmy z jakiegoś drina. Tam gdzieś podejrzewam, że gdzieś dalej też coś będzie, nie?
Holy shit! What the hell is going on here? Don't worry about it. Just get out of here, okay? Sounds like a fucking war is going on. Calm down.
Some poor bastard quite literally on the graveyard shift.
Świetnie jest to też zrobione, bo główny bohater jest też narratorem
Must have the only reminder for someone more bodies above ground than below.
całego tutaj właśnie, całej historii. Snajper.
Sniper! Shit!
All I can hope for is that he didn't even hear the shot that killed him.
Get down! Shot came from the top of the mausoleum. Up in the tower.
This is the only way through.
If I lay down cover, can you move up on him?
That's anyone's guess.
Hey, asshole! Don't let them draw you out!
Dobra, trzech poszło pięknie. No, prawie.
You okay?
Sure, right up to the moment my head gets Blown off.
We gotta move again. I'll give you cover. Wait on me. Go! Hit the gravestone.
Dawaj!
Don't give that sniper anything extra. Kill this idiot! Okay, I'm gonna cover you again. See if you can flank it. Get a shot.
Run, duck, flank. Easy orders to give when you're way behind the front line.
Window's coming up.
Great.
Now! Now! Okay!
Czego gdzieś chyba z tej strony. Także piękna akcja, prawie 20 minut gameplayu. Uff. Myślę, że wystarczy, bo nie chciałbym robić z tego nie wiadomo jakiego wielkiego gameplaya czy cokolwiek.
We each come in here to hide. Not very successful as things turn out.
Myślę, że się spodobało, że zachęciłem do zagrania i ja sobie to spróbuję w ogóle ukończyć całe.
As opposed to what? Disco dance? Fuck up, half-caste.
Ale to już poza kamerą. Naprawdę świetnie się bawiłem.
Turn around.
Mam nadzieję, że wy też świetnie przy oglądaniu moich wyczynów w tą grę.
Turn around. Move.
Jeszcze raz polecam, zagrajcie, zakupcie. Nie będziecie zawiedzieni, jeżeli naprawdę lubicie takiego typu gry i takiego typu klimat, nie? Także
Hold it.
co? A jeszcze to jest jeszcze świetne. Jak się da tutaj... A nie, bo tutaj jest filmik, zaraz wam coś jeszcze pokażę.
That way, fucking Move.
Where are we going?
Take it easy.
Bo nie wiem, czy wam wspominałem, właśnie tutaj chodzi o to, że Max zabił, no właśnie, syna.
You killed my son. You killed my fucking son. My boy. My only son. Listen, I'm sorry.
<laughs>
Fuck you! Sorry for your loss. But your son was killed in gun battle. A battle he started. Shut your fucking mouth! Shut up! Shut up! Shut up! Fuck you! You killed my son! You fucking spick! Ow! You killed my son! Dead! Now!
I have to admit, I almost felt bad for the guy.
Dig.
Sure, he had lived a bad life, but I, of all people, knew that living with this grief would be payment enough for any sins.
Ostatnia akcja.
Still, perhaps not so bad that I was prepared to dig my own grave and let these goombas kill me without even getting some dirt on their hands.
I kończymy. Naprawdę. Zagrajcie sami. Jest świetna.
Your body ain't gonna bury itself. Dig, motherfucker!
Are you going or die?
A, właśnie, zapomniałem wam pokazać smaczek.
All right? Yeah, fine.
Bo tutaj właśnie do tego momentu i zaraz wam coś pokażę. Vinnie Gognitti. Nagrobek Vinniego Gognitego. Pamiętacie tego gościa, nie? Z pierwszej części. No dobra, tak jak już mówiłem, nie przedłużam. Ja sobie tu jeszcze trochę pogram. A z wami... No co? Będę się żegnał. Tak. No i ta muzyczka przy wciśnięciu pauzy jest świetna. Dziękuję wszystkim jeszcze raz serdecznie za uwagę, za wysłuchanie, za obejrzenie i zapraszam na kolejne materiały w moim wykonaniu, gameplaye, vlogi i nie tylko. Krótko mówiąc, miłego ogrywania Maxa Payne'a. Trzymajcie się. Cześć.